Pamiętacie senne angielskie wioski z morderstw w środku lata? Serial przyniósł nam urok, chaos i bohaterów, których nigdy nie zapomnimy. Ale dwadzieścia osiem lat później życie wciąż skrywa przed aktorami tajemnice. Niektórzy zmierzyli się z rozpaczą, inni zniknęli z pola widzenia, a kilku z tragedii przekuło ją w siłę. Co naprawdę się z nimi stało, będzie dla ciebie zaskoczeniem. Barry Jackson jako doktor George Bullard. Barry Jackson wnosi do serialu Morderstwa w środku lata życie i dowcip jako doktor George Bullard, zaufany patolog i cichy przywódca serialu. Zawsze spokojny pośród chaosu Bullard swoją spokojną, inteligentną postawą równoważył intensywność Barnaby'ego, wnosząc rzadkie ciepło do tajemniczego i śmiertelnie niebezpiecznego świata. Barry ma doświadczenie aktorskie z trudnego dzieciństwa. Urodzony w Birmingham w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, dorastał w powojennej biedzie. Jego rodzice, oboje robotnicy fabryczni, nauczyli go wytrwałości, zanim zaczął realizować swoje ambicje. Ta wczesna lekcja stała się fundamentem jego kariery. Kiedy inni się poddawali, on nie poddawał się. Po ukończeniu studiów w London Academy of Music and Dramatic Art przez lata grał niewielkie role i miał niepewne wynagrodzenie. Wielokrotnie odrzucany, Barry wytrwał. Ta cierpliwość stała się jego znakiem rozpoznawczym, przyciągając później do siebie reżyserów, takich jak Stanley Kubrick. Nic dziwnego, że odniósł wielki sukces w brytyjskich serialach telewizyjnych, takich jak Doctor Who, Scars i Lovejoy. Barry Jackson zagrał doktor George'a Bullarda w Morderstwach w środku lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem w wieku pięćdziesiąt dziewięć lat. Występując w siedemdziesiąt sześć odcinkach. Zmarł na raka piątego grudnia dwa tysiące trzynastego roku w wieku siedemdziesiąt pięć lat. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na dwa miliony dolarów. Suma życia zbudowanego na cichej maestrii, współczuciu i godności znacznie przeważyła nad sławą, której nigdy nie pragnął. Rosalie Crutchley jako Lucy Bellringer. Kiedy Rosalie Crutchley wciela się w postać Lucy Bellringer w filmie Morderstwa w środku lata, nie tylko gra tę rolę, ale wręcz kradnie całe show. Bystra, elegancka i absolutnie nieustraszona. Lucy to kobieta, która jednym spojrzeniem potrafi zmusić mordercę do przyznania się do winy. Sprawiła, że ta historia była niezapomniana. Ale prawdziwa historia Rosalie była o wiele bardziej dramatyczna niż cokolwiek, co pokazano na ekranie.
Jej rodzina należała do kurczącej się klasy średniej, która przetrwała wielki kryzys, oszczędzając na wszystkim, co możliwe. Kiedyś opisała swoje dzieciństwo jako przepełnione zapachem węgla i zimnej zupy. Podczas gdy inne dziewczyny się bawiły, ona ćwiczyła, studiując grę na fortepianie, śpiew i wymowę w Królewskiej Akademii Muzycznej. Wybrała więc aktorstwo jako ucieczkę. Ciągle ją odrzucano. Reżyserzy twierdzili, że nie jest wystarczająco delikatna, nie jest wystarczająco piękna. Mówili, że jej oczy są za ciemne, a głos za ostry. Te słowa były bolesne, ale zamieniła je w zbroję. Zamiast zniknąć, postanowiła dominować w Nawiedzeniu, Quo Vadis i Sześciu żonach Henryka ósmego przywróciła życie kobietom, które zostały uciszone, złamane lub zdradzone i uczyniła je niezapomnianymi. E, ale lata nieustannej pracy dały jej się we znaki. Długie noce na scenie, londyński kurz, izolacja. Wszystko to powoli podkopywało jej zdrowie. W połowie lat dziewięćdziesiątych była wątła, ale nie poddała się. Kiedy Midsomer Murders zaproponowano jej rolę Lucy Bellringer, od razu się zgodziła. Ten odcinek stał się jej ostatnim prezentem. Pożegnaniem, którego większość ludzi nawet nie zauważyła. Rosalie Crutchley zagrała Lucy Bellringer w filmie Morderstwa w środku lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem w wieku siedemdziesiąt siedem lat. Zmarła zaledwie kilka miesięcy później, dwudziestego ósmego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku z powodu przewlekłej choroby układu oddechowego. Jej majątek netto szacuje się na jeden przecinek pięć miliona dolarów. Elizabeth Spriggs jako Iris Rainbird. Elizabeth Spriggs wciela się w postać Iris Rainbird, przebiegłej, plotkarskiej i manipulującej kobiety, której sekrety napędzają morderstwa w filmie Badger's Drift z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jej rola przemienia drugoplanową postać w siłę natury. Pod maską humoru i psot. Spriggs wnosił do Iris coś wyjątkowego. Dzieciństwo Elizabeth w Buxton w Derbyshire było dalekie od łatwego. Urodzona w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, dorastała w wojennej biedzie i opisywała swoje dzieciństwo jako całkowicie pozbawione miłości. Chłód w domu pozostawił po sobie niezatarty ślad. Muzyka była dla niej jedyną ucieczką, a jej mezzosopranowy głos zaprowadził ją do Królewskiej Akademii Muzycznej. W wieku dwudziestu jeden lat podjęła bolesną decyzję o opuszczeniu męża i małej córki, by zająć się aktorstwem. Później nazwała to najboleśniejszą decyzją w swoim życiu. Dręczyło ją poczucie winy, ale scena ją uratowała. Zaczynała od zera, występując w małych teatrach, często wyczerpana i bez grosza. Jej wytrwałość uczyniła ją jedną z najbardziej szanowanych brytyjskich aktorek. Zdobyła nagrodę Oliviera była nominowana do nagrody BAFTA za film Rozważna i romantyczna, a dzięki rolom w Harrym Potterze i niezliczonych serialach B B C zapisała się w historii kina. Jednak pomimo sukcesu nigdy nie uwolniła się od samotności wczesnej młodości. Elizabeth Spriggs zagrała Iris Rainbird w filmie Morderstwa w środku lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, mając sześćdziesiąt osiem lat. Zmarła drugiego lipca dwa tysiące ósmego roku w wieku siedemdziesiąt osiem lat z powodu niewydolności serca. Jej majątek netto szacuje się na dwa miliony dolarów. Nigel Davenport jako William Smithers. Nigel Davenport gra Williama Smithersa, potężnego, tajemniczego mężczyznę, którego obecność dodaje ciężaru i napięcia filmowi morderstwu. Filmowi Morderstwa w środku lata. dwa tysiące. Dzięki swojemu autorytarnemu głosowi i cichemu zagrożeniu, Davenport przekształca autorytet w sztukę. Historia Nigela zaczyna się w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku w Great Shelford w Cambridgeshire. Urodził się w rodzinie intelektualistów otoczony mądrością i tradycją. Jego ojciec był znanym profesorem z Cambridge. Dla jego ojca aktorstwo było buntem. Kiedy Nigel wybrał scenę zamiast stypendium, rozczarował rodzinę i porzucił komfort przywilejów. Na scenie odnalazł wolność. I na ekranie znalazł uznanie. Jego surowa uroda i głęboki głos sprawiły, że zapadł w pamięć w takich filmach jak Człowiek na każdą porę roku, Maria Królowa Szkotów i Rydwany Ognia. Jednak lata presji i ciągłych podróży dały się we znaki. Później problemy z oddychaniem utrudniały mu mówienie. Zachowywał jednak godność, pojawiając się na imprezach i udzielając wywiadów. Z tą samą postawą, która definiowała go przez dekady. Nawet w swoich słabościach Nigel Davenport nigdy nie pozwalał, by go żałowano. Nigel Davenport zagrał Williama Smithersa w filmie Morderstwa w środku lata. dwa tysiące, mając siedemdziesiąt dwa lata. Zmarł dwudziestego piątego października dwa tysiące trzynastego roku na zapalenie płuc w wieku osiemdziesiąt pięć lat. Jego majątek netto wynosi około trzy miliony dolarów. Robert Hardy gra Roberta Cavendisha. Robert Hardy wnosi siłę do postaci Roberta Cavendisha, dumnego arystokraty, który posługuje się władzą jak bronią. Jego rola w Morderstwie Morderstwach w środku lata jest autorytatywna, elegancka i przesiąknięta cichą groźbą. Nie tylko gra angielskiego arystokratę, ale także przeżywa tę rolę z całym wdziękiem i presją, jakich wymaga życie. Hardy urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Cheltenham w hrabstwie Gloucestershire. Jego ojciec, surowy dyrektor, wymagał od uczniów perfekcji. Miłość była rzadkością w tym domu, ale dyscyplina zawsze była ceniona. Od najmłodszych lat Robert nauczył się wyprostowanej postawy, wyraźnego mówienia i nigdy nie okazywać słabości. Kiedy wybuchła druga wojna światowa. Wojna światowa wstąpił do Królewskich Sił Powietrznych R A F i przeszedł szkolenie pilota. Wojna pozostawiła po sobie nieopisane blizny. Widział za dużo za młodo. Po wojnie studiował w Oksfordzie u C S Lewisa i J R R Tolkiena. Ale książki nie mogły go zatrzymać. Porzucił karierę akademicką i zajął się aktorstwem. Karierę rozpoczął w Shakespeare Memorial Company, grając niewielkie role w Coriolanie i Wszystko dobre, co się dobrze kończy. Jego cierpliwość się opłaciła. Stał się niezapomnianą postacią w świecie stworzeń wielkich i małych. Potem przyszła kolej na Rozważną i romantyczną z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku oraz Harry'ego Pottera, gdzie zagrał Corneliusza Fudge'a, dumnego ministra magii. Ale nawet gdy sława powróciła, pozostał skromny. Robert Hardy zagrał Roberta Cavendisha w filmie Sen letnich morderstw tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, mając siedemdziesiąt cztery lata. Zmarł trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku w wieku dziewięćdziesięciu jeden lat w wyniku powikłań po upadku. Jego majątek netto szacuje się na pięć milionów dolarów. Dla tych, którzy znali Hardy'ego, był kimś więcej niż aktorem. Był człowiekiem, który przetrwał. Laura Howard jako Callie Barnaby. Callie Barnaby ma w sobie coś niezapomnianego. Iskrę młodości, połączenie ciekawości i życzliwości, które potrafi wnieść tylko Laura Howard. Jest siłą napędową Morderstw w środku lata, córką, która utrzymuje ojca przy ziemi, nawet gdy świat wokół nich roi się od śmierci i oszustwa. Ale za tą żywą energią kryje się młoda aktorka, która toczy walkę z samą sobą. Laura dorastała w londyńskim Chiswick, otoczona kreatywnością, ale przytłoczona oczekiwaniami. Aktorstwo pojawiło się u niej w młodym wieku, a wraz z nim presja sukcesu, zanim jeszcze wiedziała, czym on jest. Jej kariera rozpoczęła się od małych, ale konsekwentnych kroków.
Podbiła serca publiczności w serialu So Haunt Me i wystąpiła w takich serialach jak Casualty i Soldier Soldier. Każdy występ wytrącał ją z nieśmiałej dziewczyny, którą kiedyś była. Dopiero morderstwa w środku lata zmieniły to wszystko. Laura przemieniła Cully w coś więcej niż córkę detektywa. Była emocjonalnym łącznikiem między rodziną a przestępczością, niewinnością a dojrzałością. W każdym sezonie widzowie obserwowali, jak dorasta i w pewnym sensie dorastali razem z nią. Jednak w dwa tysiące jedenastym roku odeszła z serialu. To słodko-gorzkie. Laura Howard zagrała Cooliego Barnaby'ego w filmie Morderstwa w środku lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, mając zaledwie dwadzieścia lat. Teraz, w wieku czterdzieści osiem lat, kontynuuje karierę aktorską i dubbingową, w tym swoją ostatnią rolę w filmie Proroctwo Dune dwa tysiące dwudziesty piąty. Jej majątek netto wynosi około dwa miliony dolarów. Jason Hughes jako detektyw Ben Jones. Jason Hughes wprowadza do serialu Midsomer Murders jednego z najbardziej uwielbianych detektywów, detektywa Bena Jonesa, lojalnego i dowcipnego pomocnika, który współpracuje z Tomem i Johnem Barnaby. Jego połączenie humoru i szczerości rozjaśnia najciemniejsze wątki filmu, ale pod tą sympatyczną powierzchownością kryje się aktor, który ciężko pracował, aby zasłużyć na swoją szansę. Urodził się w Porthcawl w Walii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w pracowitej rodzinie. Życie nie było pełne blasku. Jego dziadek sprzedawał lody. Rodzina jego matki była policjantami. Młody Jason marzył o uprawianiu sportu, grze w krykieta i rugby, aż w końcu jego pasja do aktorstwa wzięła górę. Zachęcony przez nauczyciela dołączył do Narodowego Teatru Młodzieży Walii, co doprowadziło Michaela Sheena do sukcesu. Jednak sukces nie przyszedł łatwo. Studiował w London Academy of Music and Dramatic Art, dzieląc dom i posiłki z innymi aktorami borykającymi się z problemami. Przełom nastąpił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy zagrał Warrena Jonesa, jedną z pierwszych pozytywnych kreacji geja w brytyjskiej telewizji. Rola była odważna, szczera i niezapomniana. Kiedy w dwa tysiące piątym roku ukazał się serial Morderstwa w środku lata, wydawało się, że to przeznaczenie. Jason wniósł humor, intensywność i serce do postaci D S Bena Jonesa, występując w ponad pięćdziesięciu odcinkach. Widzowie byli świadkami jego rozwoju. Ale los potoczył się po jego myśli. Odszedł z serialu w dwa tysiące trzynastym roku, ale wiedział, że nadszedł czas na odkrywanie nowych historii.
Jason Hughes zagrał policjanta Bena Jonesa w filmie Morderstwa w środku lata dwa tysiące pięć, mając trzydzieści trzy lata. Ma obecnie pięćdziesiąt trzy lata i pracuje w branży teatralnej i telewizyjnej. Jego majątek netto wynosi około dwa przecinek pięć miliona dolarów. Jane Wymark jako Joyce Barnaby. Teraz Jane Wymark wnosi ciepło i równowagę do Midsomer Murders jako Joyce Barnaby, życzliwa, spokojna żona, która ożywia serial. Jej delikatny humor i cierpliwość sprawiają, że każda mroczna zagadka staje się odrobinę lżejsza. To ona sprawia, że serial wydaje się tak ludzki, ale jej prawdziwa historia zaczyna się na długo przed Midsomer. Urodzona w Londynie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, Jane dorastała w rodzinie artystycznej. Jej ojciec, aktor Patrick Wymark, wypełnił jej dzieciństwo teatrem i wyobraźnią. Miała zaledwie siedemnaście lat, gdy nagle zmarł. Żal ją odmienił. Dał jej cichą siłę, która później zdefiniowała jej karierę. Zanim Jane odnalazła stabilizację, niestrudzenie pracowała na scenie. Grała niewielkie role w sztukach teatralnych, ucząc się dyscypliny na błędach. Jej przełom nastąpił w latach siedemdziesiątych w serialu Poldark, gdzie zagrała Morwenę Chenoweth. Potem przyszła kolej na telewizję A Touch of Frost, Dangerfield i Lovejoy. Każda rola szlifowała jej spokojną, stabilną energię. Kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku odbyła się premiera filmu Morderstwa w środku lata, Jane w końcu odnalazła swój rytm. Z Johnem Nettlesem zbudowała wiarygodne małżeństwo na ekranie. Za kamerą znana jest z ciepła i inteligencji, dzięki którym w każdym otoczeniu czuje się jak w domu Jane. Wymark zagrała Joyce Barnaby w filmie Morderstwa w środku lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, mając czterdzieści cztery lata. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku miała siedemdziesiąt dwa lata i zajmuje się pisaniem i doradztwem artystycznym, prowadząc London Literary Salon. Jej majątek netto szacuje się na trzy miliony dolarów. Neil Dudgeon jako detektyw nadinspektor John Barnaby. Neil Dudgeon przejmuje dowodzenie nad Summer Murders z pewnością siebie i urokiem, grając detektywa nadinspektora Johna Barnaby'ego, chłodnego, dowcipnego kuzyna, który kontynuuje tradycję z nową energią. Jego lekki humor równoważy serial po odejściu Johna Nettlesa. Nie zastąpił starego Barnaby'ego, ale go rozwinął. Urodzony w Doncaster w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku.
Neil pochodził ze zwyczajnej rodziny. Jego rodzice byli ciężko pracującymi, mało znanymi ludźmi. Nie było dróg na skróty, tylko wytrwałość. Szkolne przedstawienia rozpaliły iskrę i kiedy dostał się na uniwersytet w Bristolu, wiedział, że aktorstwo to jego przyszłość. Ta decyzja okazała się dla niego zbawieniem. Zaczynał od małych ról w Na sygnale, Inspektorze Morseje i Dotyku szronu. Następnie przeszedł do większych projektów takich jak Pieces of Cake, Życie Rileya i Imperium Rzymskie. Po cichu budował swoją reputację rola po roli, aż do momentu, gdy morderstwa w środku lata zaczęły go nękać. W dwa tysiące jedenastym roku Neil wcielił się w rolę Johna Barnaby'ego. Wielu wątpiło, że zdoła wypełnić pustkę po Johnie Nettlesie, ale zdobył serca widzów swoim ciepłem i subtelnym humorem. Pod jego kierownictwem senne morderstwa utrzymały swój urok i są jednym z najtrwalszych brytyjskich dramatów kryminalnych. Neil Dudgeon zagrał Dici Johna Barnaby'ego w filmie Morderstwa w środku lata dwa tysiące jedenastego, mając pięćdziesiąt lat w dwa tysiące dwudziestym piątym roku miał sześćdziesiąt cztery lata i nadal występuje w nowych odcinkach serialu. Jego majątek netto szacuje się na pięć milionów dolarów. W rolę Sarah Barnaby wciela się Fiona Dolman. Pamiętacie? Fionę Dolman była inteligentną, pełną współczucia żoną inspektora Johna Barnaby'ego. Fiona Dolman wniosła cichą siłę i urok do postaci Sarah Barnaby w Morderstwach w środku lata. Jej ciepło idealnie równoważyło zimne zbrodnie w serialu. Ale droga Fiony do tego spokoju nie była prosta. Urodziła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Findhorn, Szkocji, w rodzinie klasy średniej otoczonej spokojem i naturą, jednak jej marzenia były większe niż jej rodzinne miasto. Przeprowadzka do Londynu, by grać, oznaczała presję, rywalizację i wątpliwości. Przed Midsummer Fiona wystąpiła w Ultraviolet i Heartbeat, budując solidną reputację. Przełom nastąpił wraz z The Royal Today. Ale w rzeczywistości życie postawiło przed nią kolejne wyzwanie. Zostanie samotną matką. To był trudny czas, ale z łatwością go przetrwała, wspierana przez rodzinę i pracę. Jej kariera rozkwitła podobnie jak jej empatia. Fiona nie tylko wykorzystywała swój głos w aktorstwie, ale została również ambasadorką Hospice U K i Green Fingers Charity. dwa tysiące dziewiętnastym roku przebiegła maraton londyński ku pamięci swojego ojca. W wieku czterdzieści jeden lat Fiona Dolman zagrała Sarah Barnaby w filmie Morderstwa w środku lata dwa tysiące jedenaście. Dziś ma pięćdziesiąt pięć lat, nadal aktywnie uczestniczy w filmach i kontynuuje działalność charytatywną. Jej majątek netto wynosi około trzy miliony dolarów.
John Nettles jako D C Y Tom Barnaby. Zastanawialiście się kiedyś, jak jednemu człowiekowi udaje się sprawić, że morderstwo wydaje się tak spokojne? To John Nettles jako D C Y Tom Barnaby, cierpliwy, inteligentny detektyw, który rozwiązuje zagadki z empatią, a nie egoizmem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku jest stałym sercem serialu Midsomer Murders. Nettles urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w Saint Austell w Kornwalii. W dzieciństwie został adoptowany przez stolarza i jego żonę, jego biologiczna matka, irlandzka pielęgniarka, porzuciła go. Wywarło to na niego ogromny wpływ. To właśnie ta wrażliwość stała się później jego największym talentem na ekranie. Zanim odniósł sukces, Nettles zmagał się z przeciwnościami losu, jak każdy aktor goniący za marzeniami. Po studiach historii i filozofii na Uniwersytecie w Southampton zaczął grać w teatrze i małych rolach telewizyjnych, żeby przetrwać. W filmie Rodzina na wojnie tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedemdziesiąt dwa pokazał cichą intensywność jako doktor Ian Mackenzie. Następnie pojawiły się się Wróg u drzwi tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem i The Liverbirds. Choć wynagrodzenie było niskie, każda rola pomagała mu w potwierdzeniu swojej siły. Po dekadzie sławy powrócił do swojej pierwszej miłości, sceny, występował z Royal Shakespeare Company w opowieści zimowej Ryszardzie trzy i Wesołych Kumoszkach z Windsoru. To właśnie ta dyscyplina go zahartowała, przygotowując do ról, które miały ukształtować jego dziedzictwo. Ale po czternastu latach zrezygnował, twierdząc, że lepiej zostawić ludzi z niedosytem, i tak też zrobił. John Nettles grał szeryfa Toma Barnaby'ego w serialu Morderstwa w środku lata w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące jedenaście. Zaczynając w wieku pięćdziesiąt trzy lata, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma osiemdziesiąt jeden lat i spokojnie mieszka w Devon. Jego majątek netto wynosi około dziesięć milionów dolarów. Obecnie pisze książki i jest narratorem historycznych filmów dokumentalnych.